E, Dzisiejszym tematem sondy będzie sesja, czyli ulubione zajęcie studentów i jak to się przedstawia w słowniku studenckim system eliminacji słabych jednostek akademickich. Idziemy z pytaniem do studentów, jak im się podoba, jak nastroje, jak samopoczucie przed sesją. Jak przebiega u Was sesja?
E, Szczerze? Ciężko, <laughs> ale do przodu.
Dużo egzaminów w tym tygodniu, na przykład dzisiaj nawet dwa.
E, Filozofia ustnie, za chwilę wchodzimy, także musimy zacząć się uczyć, bo nie ma żartów.
Czy będzie kampania wrześniowa? Nie, to będzie czerwcowa. Czerwcowa będzie?
Absolutnie.
Nie? Czyli pozytywne nastawienie.
Oczywiście, że tak.
A czy zgadzacie się ze stwierdzeniem, że sesja to jest system eliminacji słabych jednostek akademickich?
E, dziękuję, do widzenia.
W porządku, nie jest tak źle, jak myślałam, że będzie.
Stresik jest?
Delikatny, ale...
Egzaminów dużo?
No sporo, ale już jesteśmy w połowie. Tak, w połowie.
I moje główne pytanie, czy zgadzacie się ze stwierdzeniem, że sesja to jest system eliminacji słabych jednostek akademickich?
Nie, czemu? Nie zgadzam się z tym stwierdzeniem, bo wcale nie jest aż tak tragicznie, wystarczy trochę się pouczyć i będzie dobrze.
No tak. A ty jak myślisz?
Jestem takiego samego zdania jak
A jak nastawienie przed sesją u ciebie?
Na razie w porządku, optymistycznie do przodu.
Czyli spotkamy się w lutym w sesji poprawkowej.
Nie, absolutnie nie.
Nie chcecie się z nami spotkać.
Nie.
No nic, przyjdziemy sami.
Nie. Ja nie zamierzam. Nie zamierzam przynajmniej mieć poprawek, ale zobaczymy jak wyjdzie.
Ale spotkamy się jeszcze na sesji poprawkowej, będziemy z tobą jeszcze raz rozmawiać, jak, jak przed, popra- przed poprawką.
Życzysz mi tego?
Nie, życzę, żebyśmy się tylko spotkali, a co będzie, to zobaczymy.
Dobrze, spotkać się możemy, ale niekoniecznie do sesji poprawkowej.
Mamy to nagrane.
Okej.
Czy zgadzasz ze stwierdzeniem, że sesja to jest system eliminacji słabych jednostek akademickich?
Nie.
Dlaczego?
Bo sesja, sesja jest bardzo przydatna.
Uzasadnij to jakoś.
Pozwala się skupić nad różnymi rzeczami.
Czy masz jakieś e, słowa otuchy, pocieszenia i pozytywnego nastawienia dla swoich...
Bez spiny są drugie terminy.
Dzięki.
Bez spiny są drugie terminy. Dokładnie.
Zarządzanie.
Co teraz miałeś za egzamin, że tak ładnie wyglądasz?
Podstawy ekonomii.
Stresowałeś się.
Troszeczkę.
A jak poszło?
Źle.
Jakieś słowa pocieszenia dla kolegów, koleżanek?
Brak pocieszenia.
No, <laughs> nie będzie dobrze.
Nie będzie dobrze. Widzimy się w sesji.
Poprawkowej.
Znaczy to zerówka była.
A, a będzie kampania czerwcowa? Nie? No to dobrze, życzę powodzenia. No i słyszałem, że miałeś egzamin teraz.
Tak, miałam.
Z czego?
Z podstaw ekonomii.
Stresik był?
Był.
Duży?
Duży.
Ale poszło dobrze.
Nie wiem.
Powiedz, czy się zgadzasz ze stwierdzeniem, że sesja to jest system eliminacji słabych jednostek akademickich? I dlaczego? A dlaczego?
Bo często, często ludzie powalają się na tej sesji. Mają warunki, tak, przede wszystkim stres. Mają warunki i po prostu ludzie odpuszczają sobie.
A jakieś słowa pocieszenia, otuchy dla kolegów, koleżanek przed sesją?
Będzie dobrze, nie trzeba się stresować.
Miałeś już jakieś egzaminy?
No takie zerowe miałam.
A jak przygotowanie do sesji?
Ja średnio, zależy z jakiego przedmiotu.
A czy zgadzasz się ze stwierdzeniem, że sesja to jest system eliminacji słabych jednostek akademickich?
No można się tym trochę zgodzić.
A y, jakieś słowa pocieszenia, otuchy, pozytywne słowa dla swoich kolegów, koleżanek przed sesją?
Żeby się dobrze trzymać i dać radę.
O, dobra, dzięki.
Jak widać.
Czyli c- cały czas do przodu.
1-0.
E, czy zgadzacie się ze stwierdzeniem, że sesja to jest system eliminacji słabych jednostek akademickich?
1-1, nie 1-0.
I dlaczego?
Ja myślę, że nie słabych, tylko tych, którzy
Tych, co olewają.
potrafią używać tego.
Przygotowanie do sesji.
Dzień dobry, witam. A bardzo dobrze, uczę się, cześć kamerzysto.
Powiedz nam, z którego jesteś roku, z jakiego kierunku?
Trzeci rok praca socjalna.
E, Dużo egzaminów w tej sesji?
Wszystkie.
Czy ruszy kampania czerwcowa u ciebie?
Nie będzie takiej opcji.
A lutowa?
Nie przewiduję.
Czyli wszystko będzie do przodu.
Do przodu, w pierwszym terminie.
E, Czy zgadzasz się ze stwierdzeniem, że sesja to jest system eliminacji słabych jednostek akademickich?
Tak.
Dlaczego?
Ale trzeba być naprawdę słabym, żeby dać się wyeliminować.
Bardzo dobrze. Czy jakieś słowa pocieszenia dla kolegów, koleżanek przed sesją?
Dacie radę. Bez spiny są drugie terminy.
Oczywiście uczymy się pilnie, dzielnie, zaliczamy wszystko.
Jakieś słowa pocieszenia dla kolegów?
Trzymam za was kciuki, nie?
O.
Bardzo fajne.
Jakieś słowa pocieszenia dla kolegów, koleżanek?
Ubierajcie się ciepło.
Ale przed sesją. Chcę zapytać, jak przygotowanie do sesji.
Odchodź do mnie. Super. Właśnie zmierzamy na sesję.
Z czego macie egzamin?
Z filozofii.
Powiedzcie mi, z którego jesteście roku?
Z drugiego.
Z jakiego kierunku?
Praca socjalna.
E, Czy zgadzacie się ze stwierdzeniem, że sesja to jest system eliminacji słabych jednostek akademickich?
Nie.
Dlaczego?
No bo nie. <laughs> Jak my się trzymamy, to nie ma eliminacji.
A czy będzie u was kampania czerwcowa? W sensie poprawka?
No, nie zapowiada się na razie.
Jakieś słowa pocieszenia dla kolegów, koleżanek?
Róbcie dobre ścianki.
No nie wiem, żeby, żeby zaliczyli, no to powodzenia, no życzę wszystkim.
A czy zgadzasz się ze stwierdzeniem, że sesja to jest system eliminacji słabych jednostek akademickich?
Nie, nie zgadzam się.
Dlaczego? Bo jeszcze ciebie nie wyeliminowali.
D- dokładnie, bo ja zaliczam i także uważam, że każdy może zaliczyć.
Jeżeli ty możesz, to wszyscy mogą.
Dokładnie tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.